Jesteśmy po kolejnym meczu. Tym razem Mazovia wygrała z Wisłą Płock drugą 2-0. Z nami 3-0, tak.
3.
W ostatniej chwili jeszcze Rafał Słowik strzelił na 3. Z nami jeden z bohaterów meczu, Daniel Smuga, wracający do dużej formy.
Dziękuję.
Fajnie dzisiaj wybiegałeś. Powiedz, jak się dzisiaj grało.
Grało się ciężko, bo wiadomo, przeciwnik z wyższej półki był. No i wyszliśmy defensywnie bardziej dzisiaj, ale też z myślą o tym, żeby autobus nie postawić, nie stać całego meczu z tyłu. No i graliśmy tak, jak graliśmy, widać było. Dużo przy piłce się utrzymywaliśmy, z czego padały te nasze bramki. No, było bardzo fajnych parę akcji, no i tak wyszło, no, że strzeliliśmy te 3 bramki, czy dwie nawet z akcji, jedna z karnego.
Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, bo masz problemy z kolanami, dzisiaj też tak troszeczkę stanąłeś, widziałem, przeciążyłeś.
Tak, tak.
Jak to wygląda, powiedz?
No, skończyłem wczoraj rehabilitację, dokładnie to fizjoterapię na lewe kolano i tak nie byłem w pełni optymalny do treningu, do meczów, ale w pełni sił próbowałem to, co mogłem, wybiegałem. Myślę, że bardzo dobrze.
Super, no ta bramka z karnego, który wypracowałeś, powiedz, jak to było, kto tam zagrał do ciebie?
Puciłowski za mnie zagrał piętką bardzo efektywnie. No i zrobiłem to, co musiałem, czyli zrobić karnego albo strzelić bramkę. No i zrobiłem karnego.
Mhm.
No.
Jak to będzie wyglądało w przyszłości, powiedz? Forma będzie wzrastała?
No oczywiście, że tak, no to nie ma innej opcji, żeby nawet nie wzrastała.
Czekamy na kolejne punkty. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.